Dzień dobry, znów wracamy z serią Na poboczu, a w dzisiejszym odcinku obiecanki cacanki, a Stellantis wytnie jednak marki nie przynoszące dolarsów. Nowe Audi A cztery to już A pięć, Kia K cztery to nowa Kia Ceed, całkowicie nowe Audi A siedem gotowe do premiery, Red Bull szykuje niesamowity samochód, Koenigsegg rezygnuje z niezwykłego trzycylindrowego silnika, nowe coupe od B M W, nadchodzi następca Nissana G T R, purystyczny Nilu, coś co warczy, ryczy, ale... A to wszystko w najnowszym odcinku Na poboczu. Zaczynamy! No cóż, przez chwilę mnie nie było, a przez ten czas w motoryzacji zadziały się wielkie rzeczy. No bo jak inaczej można nazwać prezentację nowej generacji Forda Capri? No ale tutaj mam niestety niezbyt przyjemną informację. Informację, przez którą też niespecjalnie mam ochotę dużo mówić o tym samochodzie, bo nowa generacja Capri jest elektrycznym crossoverem z opadającą linią dachu, czyli S U V-em w stylu coupé z napędem elektrycznym, czyli nie ma absolutnie nic wspólnego z pięknym autem z lat siedemdziesiątych, które przecież świetnie jest wspominane przez prawdziwych fanów marki Ford. Tym samym nowy Capri jest tak naprawdę kpiną z, e, tego, czym była historia tego modelu, e, kpiną z dotychczasowych fanów tego modelu. Na pewno ci nie będą zadowoleni i myślę sobie, że w większości raczej nie kupią nowej generacji Forda Capri. My natomiast przejdźmy teraz do koncernu Stellantis, który obiecywał, obiecywał, ale finalnie i tak wyjdzie tak samo jak zawsze. To, co jest pewne, to to, że nie zrobi tego, o czym zapewniał na początku. To znaczy miał nie likwidować marek, ale jednak słabe wyniki finansowe za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz niezadowolenie inwestorów zmusza Carlosa Tavaresa do zmiany planów. Akcje grupy spadły o dwanaście i pół procent po ogłoszeniu wyników, a straty finansowe dwadzieścia dwa procent. I co teraz? Teraz rozpoczynają się poszukiwania winowajcy. Także z pewnością nawet nie jedna, a kilka marek z trzynastu znajdujących się w grupie może zostać wycięta. Na celowniku ląduje zatem Chrysler, Dodge, D S, Nowa Lancia oraz Alfa Romeo. O ile może ta przedostatnia dostanie jeszcze szansę, bo dopiero co została wskrzeszona, o tyle Alfa Romeo, no, byłby to cios, ale fani nie mogą spać spokojnie. Według najnowszych spekulacji pojawia się też okazja do zarobku, bowiem Maserati może trafić pod skrzydła Ferrari i stać się tam marką rywalizującą z Porsche. Cóż, przyczyna takiego stanu rzeczy wydaje się być prosta, ale zarząd grupy Stellantis chyba nie chce tego zobaczyć. Problemem są mało konkurencyjne samochody elektryczne, jak nie po prostu one. A wy co sądzicie na ten temat? Która z marek grupy Stellantis nadaje się do wy-, do wycięcia od tak, która przynosi jak najniższe dochody? Jestem ciekaw, co na ten temat sądzicie i koniecznie napiszcie w komentarzach, no bo to trzeba sprawdzić. Jestem po prostu ciekaw, która jest najgorsza, a która jest zdecydowanie najlepsza i najbardziej rentowna.
No ale na początku odcinka mówiłem, że bardzo wiele dzieje się w motoryzacji teraz i o tym świadczy też, świadczą też ruchy koreańskiego producenta, czyli Kia, która zamierza wprowadzić nowy model na europejski rynek. Maszyna ruszyła. W Niemczech na drogi publiczne wyjechały już zamaskowane modele. Producent zapowiada nowe silniki oraz całkowicie nową stylistykę. To, że samochód, który de facto w innej części świata miał być czymś innym, a nagle podjęto decyzję o wprowadzeniu go do Europy w roli następcy dotychczas świetnie sprzedającego się kompaktu, to nie przypadek, a oszczędność, jak wspomniałem. Z jednej strony koncern nie chce rezygnować z dużego kawałka tortu, który udało się uzyskać przez lata, z drugiej jednak jest ostrożny i oszczędny. Nie spożytkuje zatem dużych nakładów środków na projektowanie i tworzenie nowego modelu od podstaw, a zamiast tego wykorzysta jeszcze raz już stworzony samochód, czyli taki właśnie recykling. Koreańczycy wiedzą, że elektryfikacja nie nabrała takiego tempa, jak początkowo się spodziewano, więc oprócz planowania nowych elektryków zamierzają pozostać też przy gamie spalin-, przy gamie spalinowej. Nowa Kia K cztery zatem to kompaktowy model opracowany z myślą o U S A. W Stanach Zjednoczonych sprzedawany będzie w wersji sedan oraz hatchback, w Europie jedynie w drugim wariancie nadwozia. W związku z czym muszą zajść lekkie stylistyczne i wyposażeniowe zmiany. Pod kątem wymiarów to Kia K cztery mierzy na długość cztery i pół metra, to więcej od dotychczasowej Kia Ceed, a to dlatego, że nowy model połączy cechy hatchbacka i kombi. Na więcej szczegółów trzeba jeszcze zaczekać. Jak Wam się podoba takie rozwiązanie? No właśnie, ale jeszcze coś wspominałem o nowym Audi A cztery, które zostało nazwane A pięć. A cztery znika zatem z rynku. Tak jest, podczas mojej nieobecności Audi zutylizowało A cztery i zaprezentowało nowy model i to nie było już wielkim zaskoczeniem, gdyż informowałem Was już wcześniej o tym, że nowe Audi A pięć będzie dziwnie podobne do A cztery. Nowy model dostępny jest w sprzedaży w dwóch wersjach nadwoziowych, limousine, choć nosi nazwę liftback, i kombi, czyli Avant, czyli jest to po prostu ni mniej, ni więcej, a połączenie dwóch modeli w jeden. Zamiast wcześniej produkowanych Audi A cztery Sedan, Audi A cztery Avant, Audi A pięć Sportback dostajemy o jeden model mniej. Nie wiem, czy to aż tak spektakularne oszczędności. Ile zapłacimy za nowe A pięć? Dokładniej sto osiemdziesiąt trzy tysiące złotych w wersji limousine z silnikiem dwa zero T F S I o mocy stu pięćdziesięciu koni i napędem na przednią oś. Poza tym silnikiem do wyboru jest też dwustuczterokonny dwa zero T F S I, również z napędem na cztery koła Quattro, a także dwustuczterokonny diesel w wersjach przednionapędowej oraz Quattro. Oprócz tego jest też odmiana S pięć napędzana przez trzylitrowe benzynowe V sześć o mocy trzystu sześćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Odmiana limousine ma startować od trzystu czterdziestu pięciu tysięcy czterystu złotych, a Avant od trzystu pięćdziesięciu jeden tysięcy złotych. A teraz, skoro już jesteśmy przy Audi, to o nowej generacji Audi A siedem, które również będzie konglomeratem dwóch modeli, A sześć oraz A siedem. I tak, nowe Audi A siedem według nowej nomenklatury będzie fuzją wspomnianego Audi A sześć oraz Audi A siedem.
W ofercie pojawi się model w wersji Sportback oraz Avant i to ostatnie to chyba największe zaskoczenie. Stylistycznie samochód ma wyróżniać się wizualnie od mniejszego A pięć i podobno nie da się ich pomylić, a to za sprawą charakterystycznych wąskich świateł z tyłu z poszerzeniami na krawędziach. Ponieważ zakamuflowane samochody testowe jeżdżą po publicznych drogach już od jakiegoś czasu, to oczywiście pojawiły się też wiarygodne wizualizacje pokazujące, jak najprawdopodobniej będzie wyglądać nowy samochód. I o ile może rzeczywiście nie pomylimy go patrząc z tyłu, to jeśli będzie tak wyglądać z przodu, będzie bardzo podobny do nowej A pięć. Kokpit oczywiście zbieżny z nowym Audi Q sześć e-tron oraz Audi A pięć. W gamie napędowej znajdą się silniki benzynowe, wysokoprężne, a także układy plug-in. Najtaniej dostaniecie dwa zero T F S I o mocy dwustu czterech koni mechanicznych. Podobną moc zaoferuje także najsłabszy diesel. W sprzedaży pojawi się też Audi S siedem oraz R S siedem. To pierwsze ma być napędzane wzmocnioną wersją silnika trzy zero V sześć lub dwa dziewięć V sześć, a R S siedem będzie z kolei hybrydą plug-in. Oczywiście zanim A siedem zadebiutuje, pierwszeństwo ma jeszcze nowe Audi Q pięć. Motoryzacja jeszcze nie zginęła, a oprócz elektryków oraz wszelkiej maści rozwiązań, które mają przynosić koncernom oszczędności, jest jeszcze miejsce na szaleństwo. I na potwierdzenie tego zaprezentuję teraz nowy samochód Red Bulla, czyli R B siedemnaście. Czyli szalony samochód projektowany przez jednego z najbardziej utytułowanych projektantów w historii Formuły jeden, czyli Adriana Newey'a. R B siedemnaście to następca Astona Martina Valkyrie, czyli hipersamochodu stworzonego wyłącznie do jazdy po torach. Newey jest osobą, która przez lata miała okazję jeździć przeróżnymi sportowymi samochodami i dlatego chce, aby nabywcy R B siedemnaście poczuli to, co daje jazda współczesnym bolidem Formuły jeden, który uważa tu za wzór. Jeden szczegół. Chodzi o emocje, które daje przejazd nowym bolidem Red Bulla z Maxem Verstappenem. Praktycznie niemożliwe do osiągnięcia, no bo przypominam, że jednak bolidy są jednoosobowe. Jak to zrobić? Potrzebna jest ogromna moc, ogromny docisk aerodynamiczny, a także niska masa własna. Podobno to się uda. Do napędu R B siedemnaście ma służyć silnik zaprojektowany przez Cosworth o pojemności cztery i pół litra V dziesięć, generujący tysiąc koni mechanicznych i uzupełniony o dwustukonny silnik elektryczny. Maksymalny docisk wyniesie tysiąc siedemset kilogramów przy masie własnej samochodu nieco poniżej dziewięćset siedem kilogramów. Jest to natomiast samochód w pełni adaptowalny, to znaczy, że można go przekształcić w łatwiejszy w prowadzeniu, jeśli ktoś dopiero zaczyna. Aktywna aerodynamika jest tu kontrolowana za pomocą ruchomych elementów w przednich i tylnych skrzydłach oraz tylnego dyfuzora. Samochód zmniejsza docisk wraz ze wzrostem prędkości, gdyż w przeciwnym razie opony uległyby zbyt dużej degradacji i kompresji. Po co dwumiejscowe nadwozie? Po to, by móc trenować z najlepszymi i samemu stawać się coraz lepszym. Nowy Red Bull R B siedemnaście powstanie w pięćdziesięciu egzemplarzach, a każdy z nich będzie wykonany na zamówienie. Wydaje mi się, że gdyby przy jednym stole usiadł Adrian Newey oraz Christian von Koenigsegg, to mieliby oni o czym porozmawiać, ponieważ chyba w motoryzacji w życiu kierują się podobnymi zasadami.
Ale jednak zdarzają się wyjątki od reguły i taki wyjątek od reguły właśnie spotkał Christiana von Koenigsegga, który zrezygnował. Zrezygnował z podążania pod prąd, zrezygnował z fantastycznego silnika na rzecz sprawdzonej jednak konstrukcji. I tak mówię o Koenigseggu Gemerze. Wygląda na to, że Christian von Koenigsegg ugiął się i choć według początkowych założeń chciał, by nowa rodzinna Gemera, bo jak inaczej nazwać czteromiejscowego Koenigsegga z chłodzonymi uchwytami na kubki, oddzielnym ekranem dla pasażerów siedzących z tyłu, do oglądania na przykład Netflixa oraz miejscem w bagażniku na cztery kabinówki, początkowo Gemera miała otrzymać do napędu cudo inżynieryjne, czyli trzycylindrowy silnik benzynowy o pojemności dwóch litrów z doładowaniem i autorskim systemem Free Valve. Zanim powiecie, że dobrze się stało, posłuchajcie. Był to silnik pozbawiony wałków rozrządu, z systemem hydrauliczno-pneumatycznych siłowników, które miały w czasie rzeczywistym sterować czasem i wniosem zaworów. Dzięki temu jednostka miała oferować potężną moc, a przy tym być bardzo czysta. Sama z siebie oferowała ponad sześćset koni, a łącznie dysponowała mocą tysiąca czterystu koni mechanicznych dzięki wsparciu silników elektrycznych. Niestety Christian von Koenigsegg uznał, że nikt nie chce tego silnika i pozostanie w Gemerze jedynie przy pięciolitrowym V osiem z doładowaniem i układem hybrydowym oferującym łącznie dwa tysiące trzysta koni mechanicznych. Owszem, to dużo, ale trzycylindrowa jednostka miała oferować jeden i dziewięć dziesiątych sekundy do setki oraz prędkość maksymalną na poziomie czterystu kilometrów na godzinę. Chyba nie ma wstydu, co? Produkcja Gemery z tym silnikiem ma się rozpocząć pod koniec roku, a do klientów trafi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Koenigsegg wyprodukuje tylko trzysta egzemplarzy, natomiast silnik trzycylindrowy zostanie pozostawiony dla innego modelu. No i cóż, co prawda nie będziemy mieć bardzo ciekawej jednostki w Gemerze, ale za to chyba B M W szykuje się do wprowadzenia supersportowego coupe. Wydaje się, że może to być następca nawet B M W i osiem. Najwidoczniej będzie to kolejny model z nowej rodziny Neue Klasse. Najpierw dostaniemy kanciastego sedana oraz i X trzy, które również wprowadzi nowy język stylistyczny marki, a później wygląda na to, że ujrzymy ciekawe coupé. Widać dziwne podobieństwo do B M W M jeden, ale mamy takie czasy, że nadal nie wiadomo, czy to S U V, liftback, czy jednak rzeczywiście coupé. Co prawda pogłoski o chęci wprowadzenia nowoczesnej interpretacji B M W M jeden oraz i osiem trwają, to nadal nie można być w stu procentach pewnym, że to właśnie to widzimy na zdjęciach. Widać przedni spoiler podobny do konceptu Neue Klasse, czarny słupek B przypominający i osiem oraz kamuflaż podkreślający kanciastość bryły. Nie widać klamek, ale według plotek drzwi mają być otwierane podobnie jak w Tesli Cybertruck, czyli za pomocą elektronicznych elementów sterujących w słupku. Samochód ma oddzielne silniki elektryczne w każdym kole i zbudowany jest na architekturze ośmiusetwoltowej. Taka konfiguracja sugeruje, że może to być niesamowicie mocny super samochód, oferujący nawet tysiąc trzysta koni mechanicznych. Zaskakującym jest jednak to, że w tym projekcie nie widać już cech szczególnych B M W, a jeśli widzimy nowe coupé, to przy tym nie wydaje się być ono specjalnie emocjonujące stylistycznie. Co o tym sądzicie? Ale skoro mówimy o emocjach, to dużo bardziej emocjonujące jest to, co prawdopodobnie prezentuje nam teraz nowego Nissana G T R. Słuchajcie, siedemnaście lat temu Nissan wypuścił model G T R i od tamtego czasu oprócz małych liftingów nie zdarzyło się nic więcej.
Teraz jednak model ma opuścić produkcję, a jeden z dyrektorów Nissana zapowiedział, czego można spodziewać się w przyszłości. Po pierwsze, następca otrzyma wiele elementów z dotychczasowego G T R-a, gdyż tego oczekują fani modelu. Auto musi być świetne zarówno pod kątem aerodynamiki, jak i prędkości i wydajności. To bardzo funkcjonalna maszyna, dlatego piękność schodzi tu na dalszy plan. Wywiad był krótki, a wypowiedzi prezesa zdawkowe, dlatego nie wiadomo nic więcej. Trzeba czekać na więcej szczegółów. No i tak to jest właśnie nie doceniać swojego pracownika. Sasza, o którym za moment będziemy mówić, pracował dla wielu bardzo poważnych marek. Bugatti, Lamborghini, Koenigsegg. A na koniec odszedł z pracy w tych firmach i po prostu stwierdził, że a, zrobię własną markę. Dokładniej chodzi o Saszę Selipanowa. Oto Nilu, czyli pierwsze dziecko Saszy, który po rozstaniu z Koenigseggiem postawił na własną działalność. Owocem jest supersportowy samochód napędzany wolnossącym silnikiem sześć i pół litra V dwanaście z siedmiobiegową skrzynią manualną o całkowitej mocy tysiąca koni mechanicznych. Bez asystentów, elektroniki, dodatkowych elektrycznych wspomagaczy, po prostu silnik benzynowy przygotowany przez firmę Hartley Engines z Nowej Zelandii. To, co stworzyli, to coś pięknego. Rozbudowany kolektor wydechowy wije się i oplata wszystko dookoła, ponieważ samochód ten na sam początek zostanie wyprodukowany jedynie w wersji torowej, przynajmniej w pierwszych egzemplarzach, to wnętrze jest tu bardzo spartańskie, a zatem nie znajdziemy tu niczego niepotrzebnego. Fotele stanowią integralną część monokoku, a regulacji podlegają pedały i kierownica. Do tego trójramienna kierownica oraz analogowe zegary. Lek na całe zło. Finalnie ma powstać sześćdziesiąt dziewięć egzemplarzy tego samochodu, z czego piętnaście nie otrzyma homologacji drogowej. Trzymamy kciuki, żeby to się udało. A teraz zagadka. Co tak mruczy i warczy? To nie silnik V sześć, nie V osiem i oczywiście nie V dwanaście. To elektryczny układ napędowy, który zasila nową generację Dodge'a Chargera Daytona. Nowy Charger Daytona otrzyma na nowo opracowany dźwięk wydechu Fratzonic. Dla mnie to głupota, to tak jakby pierwsze samochody miały wydawać dźwięki prychających koni lub odgłosy lokomotywy parowej, ale dla Dodge'a ma to chyba sens. Nowy Charger Daytona jest samochodem elektrycznym, a to dla Dodge'a oraz fanów Dodge'a całkowita nowość. Choć zdecydowanie stylistyka tego samochodu inspirowana jest przeszłością, to jednak wymiary auta, masa własna czy wreszcie układ napędowy mogą skutecznie zniechęcić do zainteresowania się kupnem tego samochodu. Nowy Charger zbudowany jest na platformie podłogowej koncernu Stellantis, czyli S T L A Large, i słowo Large wzięło się tu nie bez powodu. Nowy Charger mierzy na długość więcej niż pięć i dwie dziesiąte metra długości, czyli więcej niż B M W X siedem. To bardziej tyle co B M W i siedem. Masa własna przewyższa za to dwa tysiące sześćset kilogramów i to właśnie gdzieś mniej więcej tyle co i siedem. W przypadku samochodów elektrycznych duża masa przekłada się na duże zużycie energii oraz mały zasięg, zatem producenci wybiegają często w przód, próbując to zamaskować większą baterią oraz mocniejszym silnikiem.
Stąd całkowita moc tego zestawu to sześćset, sześćset osiemdziesiąt koni, a auto robi setkę w trzy i trzy dziesiąte sekundy. Pojemność akumulatora z kolei to i pięć dziesiątych kilowatogodzin. To paradoks samochodów elektrycznych, ponieważ im większy chcemy mieć zasięg, póki co musimy wybierać większą baterię, która jest zatem cięższa, a co za tym idzie, auto zużywa dużo energii i zmniejsza się jego zasięg. Producenci stoją przed potrzebą znalezienia złotego środka, jednym się to udaje, innym nie. A dziś to już na tyle. Widzimy się w nowym odcinku CarFlix w niedzielę o godzinie dwudziestej, w nowym teście w poniedziałek o godzinie dwudziestej oraz nowość w środę w nowym odcinku NaPoboczu, a później piątek, niedziela, poniedziałek. Do zobaczenia.